Cześć, z tej strony Katarzyna Kędzierska. Chciałabym Wam dzisiaj zaprezentować moją kolekcję. Kolekcja nosi nazwę Wild Garden, czyli po polsku Dziki Ogród. Składa się ona z zestawu 15 na 15, czyli 6 na 6 cali, z zestawu 20 na 20, czyli 8 na 8 cali, z zestawu 20 na 30, czyli 6 na 8 cali, z zestawu dużego, który ma 30 na 30, czyli 12 na 12 cali. Do tego dodatków do wycinania w postaci liści, kwiatów, kopert oraz kart do ozdobnych, do journalingu lub do Project Life. Zacznę może od dużego zestawu. Duży zestaw składa się z 6 kart dwustronnych. Dokładny jego format to jest 30,5 na 30,5. Jest on o gramaturze 250 gram. I teraz tak, na okładce znajdują się elementy do wycinania, a sam papier jest bogaty w wszelkiego rodzaju dziką roślinność, dlatego też taka jego nazwa. Po drugiej stronie znajdują się kontrastowe tła. Są tutaj także różnego rodzaju elementy florystyczne, a także botaniczne w postaci owadów, w postaci właśnie liści. Mamy tutaj także motyle. Jak widzicie, z jednej strony papiery są bardziej wzorzyste, a z drugiej strony są do niej idealnie pasujące tła. Tak wygląda papier 30 na 30. Kolejnym papierem jest papier formatu 20,3 na 30,5 o gramaturze 190. Składa się on z 14 dwustronnych papierów. Po drugiej stronie okładki mamy tagi. Jak już wspominałam, papier jest o gramaturze 190 gram i składa się z podwójnych wzorów. I teraz tak, są to wzory, które Znajdują się w dużym bloczku, ale są one jakby dostosowane do tego formatu. I także niektórych wzorów nie ma w padzie tym dużym, czyli w tym 12-calowym. Jak widzicie, one bardzo ze sobą fajnie współgrają, te tła są kontrastowe. To jest dodatkowy arkusz, którego nie ma w padzie również 30 na 30. Z jednej strony ładna zieleń, cieplutka, a z drugiej strony kwiaty w szarościach na tle. Tak wygląda zestaw potocznie zwany A4. Kolejny zestaw jest to zestaw papierów 20,3 na 20,3 o gramaturze 190 gram. Jest to idealny format dla albumów. W tym padzie mamy każdego arkusza po 3 strony. Jak widzicie, tutaj już akurat mamy dokładnie te same wzory, które są w padzie 30 na 30, ale pomniejszone do formatu właśnie 20 na 20. Muszę Wam powiedzieć, że ta kolekcja jest moją pierwszą kolekcją. Sprawiła mi ona ogromnie dużo radości i frajdy. A szczególnie, że ten temat właśnie dzikiego ogrodu był mi bardzo, bardzo bliski. To jest też jeden z moich ulubionych motywów, motyw magnolii. I ostatni pad form potocznego formatu 6 na 6 cali, czyli dokładnie 15,75 na 15,75. Jest on o gramaturze 250 gram. Jest on idealna ta gramatura pod wszelkiego rodzaju właśnie album, kartki i daje to mu dużą taką swobodę projektowania. Tutaj po drugiej stronie mamy wianuszki, czegoś, czego nie ma w żadnym innym zestawie i powtarzające się karty po dwie sztuki. W tym zestawie również mamy dodatkowe arkusze, których nie ma w dużym zestawie, ani w tym zestawie A4. Jak widzicie, te strony same do siebie też ładnie pasują. To jest właśnie pierwszy ten wzór. W środku mamy poziomeczki.
I ostatni wzór z motywem komara. Tak prezentują się wszystkie zestawy. Oczywiście nie mogło do papierów zabraknąć kart do journalingu lub kart ozdobnych lub kart zwanych do Project Life'u. Są one o gramaturze 190 gram. Z jednej strony mamy takie karty, a z drugiej strony mamy takie karty. Ja je bardzo często używam do wszelkiego rodzaju właśnie albumów, jako ozdoba do maty. Oprócz tego mamy kopertki. Kopertki też są o gramaturze 190 gram. Tutaj mamy jeszcze dodatkowe bileciki. I z drugiej strony także zadrukowany papier, tak żeby po złożeniu ładnie wyglądało w środku. I na sam, sam koniec bardzo duży zestaw liści formatu 12 na 12 cali, który daje nam możliwość zwarstwowania naszych prac. Są to wszelkiego rodzaju liście, które występują w całej kolekcji. I do tego jeszcze zestaw kwiatów, również na papierze o gramaturze 250 gram. Są to elementy, które pozwalają nam na stworzenie warstwowej pracy i idealnie będą się komponować do naszego zestawu. Mam nadzieję, że Dziki Ogród Wild Garden podoba się Wam tak samo bardzo jak mi i życzę Wam udanej pracy z tymi zestawami papierów. Pa!